Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny. Postanowiłem nagrać osobny film o moich produktach DBaits, o nowościach DBaits, które wprowadziłem. Jak wiecie, mam swoją markę, ale mnóstwo osób się pyta, mnóstwo osób tam się wypytuje, pisze co, jak i tak dalej. Postanowiłem nagrać o tym osobny filmik i co, nie będę wracał do wcześniejszych produktów, które już wprowadziłem, ale pokażę Wam nowości, które wprowadziłem. Ostatnie nowości i co? Dumbelsy DBaits. Może zaczniemy najpierw od dumbelsów DBaits. Opowiem o tym produkcie, który wprowadziłem. Słuchajcie, tak, DBaits, dumbelsy moje macie w paru tam smakach, skisłe masło, wanilia, kukurydza, truskawka i tak dalej, i tak dalej, są dostępne na sklepie. I powiem Wam tak, ciekawostkę o moich dumbelsach DBaits. Tak, wszystkie smaki, na przykład truskawkę macie w różnych kolorach, także macie wachlarz kombinacji jaki chcecie. W jeden dzień na przykład ryba bierze na smak truskawkowy, ale kolor na przykład żółty się jej nie podoba, więc macie na przykład kolor biały o smaku truskawkowym. Także w każdym pudełeczku macie gamę kolorów do wyboru. To jest taki sobie pomysł. Tak sobie wymyśliłem i tak wprowadziłem. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Aha, no to tu mam. O, tak to wygląda. I co? Dumbelsy są twarde. Zawsze był problem z tym, że dumbelsy w ciepłej wodzie, większość osób, nie czarujmy się, wędkuje w ciepłym okresie, czyli wakacyjnym. Dumbelsy są twarde, idealnie nadają się na ciepłą wodę. Bardzo dużo jest problemów z dumbelsami, zresztą miękkie, za szybko pracują w ciepłej wodzie. Ja zrobiłem twarde, spójrzcie, twarde dumbelsy i one będą bardzo fajnie pracować w ciepłej wodzie. Specjalnie to zrobiłem pod większość osób, które wędkują w lecie, w ciepłych wodach. I co? Rozmiar 7-11 mm, takie pudełeczko, tu jest dokładnie 20 gramów. To jest kolejna nowość, jak oglądacie, o leci, kolejna nowość, jak oglądacie filmy, testowaliśmy te dumbelsy, także wprowadziłem, dumbelsy są już na sklepie. I co? Przechodzimy do kolejnej nowości, jest to pellet Go DBaits, gotowy pellet rozrobiony do natychmiastowego użycia, 2 mm. Sprawa wygląda z tym peletem tak, że jest to dla osób ceniących sobie wygodę, chcą przyjechać, nie babrać się, nie rozrabiać konsystencji surowego peletu, że tak powiem, nierozrobionego, tylko przyjeżdżają, otwierają i łowią. Osobiście już Wam powiem, to dla tych osób, które chcieli, bo pytali się, czy będzie pelet gotowy, mają problemy z rozrabianiem, czy nie wiedzą, jak dobrać konsystencję. Ja osobiście jestem zwolennikiem peletu niegotowego, tylko lubię sobie sam rozrobić pelet, sam powiązać haki, sam powiązać zestawy, a to jest specjalnie dla osób, które pytały się, chciały i tak dalej. Osobiście też powiem, że uważam pelet surowy, taki do rozrobienia, za lepszy. Lepszy. Wydaje mi się, że ten pelet gotowy przy obróbce i przy produkcji traci troszeczkę właściwości smużące, bo ten pelet, który wiadomo, tak jest, który jest do rozrobienia, wydaje mi się, że ma więcej właściwości smużących i nie traci tych właściwości. I tak to wygląda, też dostępny w paru smakach na sklepie. Cały czas się będę rozszerzał asortyment, teraz wziąłem się za method mixy, boostery i dipy. I tak to wygląda. Zapraszam serdecznie. Wydaje mi się, że powiedziałem Wam, co miałem powiedzieć. Życzę Wam sukcesów. Pozdrawiam. Bajeraciach.